A oto jak mi wyszło umeblowanie. Bo niestety tamto mi przerwało, jak meblowałem, więc już pomyślałem, żeby pokazać wam, jak wyszło.
Budujemy to co zwykle?
A w kolejnym odcinku pokażę wam, jak takie budować.
Szkoda, że się nie wie wcześniej, jakie będą, przez jakie będziesz mapy płynąć. Bo mi bardzo pomagało.
Ale oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i suba, jak jeszcze nie macie tego zrobionego. I oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka.
Co?
Kom pracownia. Cały parter.
Budzisz go to... Czekaj.
Tu mamy stoły do enchantingu, balkon.
Mi się zlagowało.
A tutaj sypialnię.
Czekaj, mi się Roblox zlagował. To ty wejdź, ja do ciebie dołączę.
I to na tyle. Jutro powinien się pojawić, jak zwykle o szesnastej piętnaście film, jak robię, jak pokazuję, jak takie rzeczy zbudować.
Ale w nic nie grasz. Dołączyłaś już?
Albo nie, wiecie co? Zrobimy to tak. Jak dobijemy pod tym filmem, nie wiem, ja jestem takim nubem, no to dobra. Jak dobijemy pod tym filmem dziesięć łapek, to robię tutorial. Pa, pa.